Hej, cześć, witajcie, z tej strony Henczi, witam was po raz kolejny w grze Shakes and Fidget. No, ciśniemy cały czas ten legendarny loch, znowu zrobiłem go kilka razy, ale wyleciały mi chyba 3 razy rękawice i raz teraz ta brońka. Tutaj właśnie mamy pełny kibelek, to sobie to spukujemy, o super. Kolejna brońka, to zobaczcie, zmienimy sobie. Najpierw zmienimy wygląd na legendarny i te dwie spłuczemy tutaj. O, i akurat udało się, fajnie, mamy już akurat skompletowane wszystkie bronie do klaserka, zostały nam tylko właśnie tutaj czapka oraz klatka. Dobra, wchodzimy do tego lożku i oczywiście ciśniemy go. Wyłączyłem sobie animację, żeby to było takie bardziej dynamiczne i szybsze. Dobra, widzicie, jak na starcie dostaliśmy od razu debuffa, więc jak zwykle zapowiada się fantastyczny run, ale no cóż, ja niestety mam pecha do tej gry. Muszę zaraz sobie zobaczyć na koniec tego lochu, jak go przejdziemy, zobaczymy sobie statystyki, ale nie wiem, ile go razy robiłem, z 17 chyba. Może być coś koło tego, że właśnie 17. Zobaczcie, wszedłem 8 pokoi, od razu śmierć, więc jest porażka. A dzisiaj mamy poniedziałek, tak więc ostatni dzień tego lochu, więc naprawdę trzeba go teraz ostro, ostro cisnąć, żeby naprawdę skompletować te wszystkie legendy. I tak, a wczoraj, czyli w niedzielę, podziało się kilka bardzo ciekawych rzeczy, więc sobie zaraz pogadamy o tym. Na przykład pierwsza z tych rzeczy to była, że w ogóle bardzo dużo graczy porobiło mega progres w lochach. W ogóle mamy teraz dwa debuffy, znaczy w lochach, co ja gadam, ogólnie w rozwijaniu postaci. Na przykład Son teraz w niedzielę wielkanocną, czyli taki topowy gracz z naszego serwera, jako pierwszy na serwerze skończył portal do piekieł solo, więc myślę, że jest to bardzo duże osiągnięcie. A nasz kolega gildijny Zebo był pierwszym graczem na serwerze, który osiągnął 30 tysięcy jakiejś statystyki. U niego to akurat była inteligencja, ale był to pierwszy gracz, który posiadał 30 tysięcy właśnie jakiejś statystyki. W ogóle zobaczcie, zginęliśmy dwa razy, a mamy dopiero 23 pokój, no. Więc teraz nam oczywiście idzie tragicznie. A to raczej nie przez to, że się skupiłem na gadaniu, tylko no po prostu mieliśmy mega pecha, bo tam widziałem, że wleciały dwa debuffy od razu.
Co koło. Dobra, chociaż złotko wpadło, może być. I jest jeszcze jedna bardzo fajna rzecz, ciekawa. Dobra, tutaj niestety życie. Na forum napisał gracz Zoltan, że stworzył projekt klocków Lego na bazie Shakes and Fidget. Tam była karczma zachowana w ogóle. Inaczej, może ja wam te zdjęcie tutaj wkleję i pokażę. No zrobił co... Odwzorował tutaj karczmę, tutaj tą, gdzie jest warta, oczywiście jest tam ten hazardzista, wszystko naprawdę to wygląda super. I jest coś takiego jak Lego Ideas i to jest coś takiego, że właśnie gracze, fani klocków wrzucają jakieś swoje projekty. Jeżeli one zdobędą odpowiednią ilość głosów, to Lego jest w stanie stworzyć taki właśnie zestaw. I tak, i ten gracz Zoltan napisał, że żeby Lego stworzyło taki zestaw, żeby się w ogóle zainteresowało tym, potrzebuje 10 tysięcy głosów. No, jest to bardzo ciężkie do zdobycia, chyba że jakoś twórcy gry by nagłośnili tą akcję. Spoko by było, no jak dla mnie ten zestawik prezentuje się naprawdę fajnie. W ogóle wkleję wam może link do tej stronki z Lego, żebyście też sobie mogli zagłosować, jeżeli ktoś się napalił, jeżeli ktoś jest fanem klocków Lego.
Zagłada. Masz wrażenie?
Ja osobiście klocki Lego układać lubię, nie jestem jakimś mega fanem, nie kupuję sobie zestawów ani nic, ale jakieś tam parę tam jakichś zestawików Lego posiadam i naprawdę sprawia mi bardzo dużą frajdę układanie. To jest chyba jedyna taka zabawka z dzieciństwa, która przeszła do dorosłego życia i dalej sprawia frajdę. Tak więc w przypiętym komentarzu będzie link i możecie sobie ten zestawik obejrzeć, zobaczyć.
Dobry handel.
Jak się komuś spodoba, to może w ciemno sobie zagłosować. Dobra, szukamy naszego mięśniaczka, bo się rozgadałem, nie gadałem nic o tym legendarnym lochu. Ciśniemy, no kurde, boli. Oj, wszedłem nie w to miejsce, dobra, mamy pełen plecak. Słabo, słabo, słabo. Coś tam sobie rozmontujemy na szybko.
Co jeszcze? Dobra, to tu sobie robię odzysk klejnotu. Lecimy tu do tego Barbara. Okej. Dobra, coś jeszcze możemy tutaj. Jest coś na wszystkie cechy, to jeszcze rozmontujemy. To jest na wszystkie cechy, to sprzedamy. To do rozmontowania. Sprzedamy. Dobra, tyle wystarczy. Ok.
Wiatru.
Ciśniemy dalej. O, fajnie, życie wpadło, chociaż jeden pozytywny buff w tej rundzie.
Czeka cię zagłada.
Jakiś epiczek.
Pięknie się zaczyna. Twój miecz naprawdę chce się...
Powiem wam, że zaczynam się stresować, że nie uda mi się skompletować tych wszystkich legend.
Wyciągnij broń. Ten mechanizm.
Ale no co, no spróbujemy przycisnąć to. No teraz tutaj na odcinku myślę, że tak z 3 zrobię sobie tutaj, a potem na przykład najwyżej
Masz dziś przeciw sobie wszystko.
przycisnę ja sobie to poza odcinkiem jeszcze. Najwyżej w środę nagram film taki, gdzie pokażę, czy mam jednak te wszystkie legendy, czy nie.
Znam drogę.
Chociaż nie ukrywam, że chciałbym, żeby mi teraz to dopisało i żebym miał je na odcinku.
Słyszysz? To zabrzmiało jak man. Zamknij oczy.
I co, no dzisiaj jest ostatni dzień, Wielkanoc się kończy. Powiem wam, że cieszę się trochę, no.
Im szybciej za...
Osobiście dla mnie ten legendarny loch jest strasznie nudny.
W tej walce będzie...
Nudzi mnie strasznie, no.
W lewo czy w prawo.
Za dużo tego, taka monotonia się wkrada, ciągle robisz jednak to samo, nie?
Żeby pójść dalej, musisz chyba krwawisz.
O, tu kamień.
Kluczem do sukcesu jest...
O, zobaczcie, mięśniaczek już za pierwszym tym.
Jeśli teraz zginiesz, w lewo czy w prawo. Wybór dla ciebie tak.
O, świetnie, nie możemy omijać. Szkoda, ale dobra, akurat będziemy mieli naszego mięśniaczka.
Czujesz, jak słabnie twój przygotowujesz się do walki. Wygląda na... To bolało. Wielu żywych za tę grę od kiedy samotnym Witaj.
A weźmiemy papier, co? Też papier remis.
Od tej chwili musisz zachować ostrożność.
Dobra, czyli nic, okej.
Lepiej zawiąż sznurowa. Idź, gdzie musisz.
Tutaj zabiłem go specjalnie, żeby sobie zregenerować to HP. Bo i tak bym zginął przy pierwszej kolejnej próbie, a chcę już być pewny na bossa, że mi się uda.
Niesie wzdłuż twojego
No nie, jeszcze jakiś debuff cholerny wleciał.
Wszystko tutaj zdaje się przeklęte. Co spotkało tych,
Okej, dobra, jeszcze się zaraz okaże, że będziemy musieli jeszcze jeden raz zapłacić grzybkami, żeby to przejść. No teraz już widzę, że na pewno będziemy musieli. Słabo, słabo.
Nikt nie
No jak widzicie, no ja mam ogromnego pecha do tego. Zobaczcie, tuż przed samym bossem zginęliśmy, no porażka, nie?
wkraczasz. Teraz już wiesz.
Dobra, to jest jakiś złoty pokoik wpadł. Porażka. Dobra, zabiliśmy go. Proszę, dajcie mi legendę, której jeszcze nie posiadam.
Ten mechanizm wygląda boleśnie.
To posiadam. Niestety to już posiadam. Mój mag to ma. Dobra. O, odbierzemy sobie misję dnia. Wrzucamy to. Okej, nie zmieniło nam na inną cechę znowu. Więc nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu się tego pozbyć. Że nie mamy znowu miejsca w ogóle, kurczę. Dobra, to się pozbędziemy tych wszystkich itemków. Dobra, to do kociołka to niech leci. To na wszystkie cechy to sprzedajemy oczywiście. Wszystkie cechy sprzedaj. Dobra, nie rozwodzimy się bardziej nad tym, ciśniemy dalej. No zobaczcie, już na starcie od razu debuff.
Fantastyczna tutejsza toaleta.
Ta gra naprawdę przez te święta wielkanocne mnie strasznie mocno troluje. Zobaczycie, przeszliśmy 5 pokoi, od razu śmierć. No nawet nie mieliśmy na to wpływu. W poprzednim ranie było podobnie, no <laughs> tak więc śmiech na sali. Żeby mnie pocieszyć, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo naprawdę słabo, słabo.
Czeka cię zagłada.
O, jeszcze go podniosłem niechcący i okej.
Do pokoju.
On mi przynajmniej da życie jakiegoś buffa. Co to jest? Aha, na zdobycie 2 sztuk kluczy. Dobra, to zaatakuję go sobie. W sumie jak na tym pierwszym poziomie
Komnata koszmaru.
ci przeciwnicy nam zabierają strasznie mało życia, to chyba sobie wykorzystam ten buff i przeraszuję tych graczy, tych przeciwników, żeby te klucze zdobyć teraz.
Niewielka szansa.
Jak będę miał dużo, to na późniejszych etapach będę mógł sobie ich ominąć. Okej, teraz straciłem wszystko.
Osiągnąć, wkraczasz do lochu.
Dobra, zobaczcie, 12 kluczy, jest super.
Masz ze sobą miotłę w razie...
To na razie sobie jeszcze zostawię, weźmiemy buffa. O, fajnie.
Jak nigdy dotąd. Lepiej
Praktycznie teraz każdego potworka omijamy, co jest super.
drodze ku chwale.
Dobra, to teraz może się trochę odkuliśmy, teraz może nam trochę szczęście dopisze.
Się wywalczyć
Ciśniemy dalej, zaraz będzie klucznik.
w tym miejscu.
Ten potwór wydaje się
On chyba na 30 poziomie się pojawia, więc teraz powinien być, tak jest.
sukcesu jest dobry handel.
Okej. Szukamy naszego kolegi. To jest w ogóle moim zdaniem najlepszy buff, jaki istnieje teraz. O, zobaczcie, drugi złoty pokój, ale to jest ten trollowy.
Oślepia cię smok To był fatalny błąd.
Ale sobie teraz nafarmiliśmy kluczy fajnie.
Czujesz na swojej skórze oddech Droga mądrość.
Jeszcze jakiś pozytywny buff leciał, no spoko, spoko. Taki na życie.
Robi się lepiej. Czujesz zimny. Słyszysz? To zabrzmiało jak mandragora.
No, niepotrzebnie go podnosiłem, ale dobra już. Tu będziemy sobie do tutaj, żeby... Chociaż nie wiem, czy na 4 milionach życia ja przejdę tego gościa. Dobra, teraz już na milionie na pewno go nie pokonam.
Zapach śmierci. Pułapka na
Chociaż odnowi mi się żyćko teraz, więc spoko. Okej, może uda się dojść do 50
Niewiele brakowało do
i nie zginąć i przejść tego bossa. To było naprawdę super. Dobra, tu jakiś epiczek.
Spotkało tych, którzy kiedyś tu żyli. Idź, gdzie musi.
W ogóle czekam też na następny tydzień, jakie będą eventy, gdyż tak dawno nie było skarbów lasu.
Święte miejsce zostało
Zobaczcie, znowu życie, no to super, na tego bosika przejdziemy.
Schodzisz po schodach. Fuj!
Już grubo ponad miesiąc nie było skarbów lasu, a potrzebuję drewno, potrzebuję kamień, gdyż chcę już sobie cisnąć tą twierdzę na 20 i potem ulepszać salkę. Jesteśmy top 3, a mamy w większości, jeżeli mówię o gildii, mamy top 3, a mamy głównie salki 15, a już nawet gildie niższe tutaj z dołu wymagają już salki 16 nawet, tak więc jeżeli chodzi o salki, to jesteśmy mocno w tyle.
Kluczem do sukcesu jest
Musimy to podbić w trybie natychmiastowym.
przyrząd wygląda.
Dobra, tu przejdziemy przez tą pułapkę, bo mi szkoda tych buffów.
Jak się nazywało to za sępy już?
Okej, teraz się ratujemy kluczami, jak tylko będzie szansa. O, tutaj, że otwieram chyba bez klucza. Okej, super.
Cię ogarnia cię powiew mro... Towarzyszy ci jedynie to magiczne miejsce. Mogłoby być gorzej.
A, niepotrzebnie go podniosłem, teraz zginę. A nie, udało się przeżyć.
Zdaje się, że dla tych na każdego pokonanego miło było cię.
Okej, teraz ale fajnie omijałem, teraz pewnie zginę, bo pochwaliłem siebie.
Aby osiągnąć Feniks
Tak jak myślałem. Dobra, startujemy dalej. Jakiś duszek.
Masz coś do zrobienia.
Okej, złoty pokoik jakiś.
Twoim losie
3 klucze, też spoko, wykorzystajmy je sobie trochę. O! Jak świetnie. Dobra, nafarmimy sobie kluczy, teraz będzie na nas jeszcze.
wielu uważa, że tak od zawsze przyświeca. Stąd wygląda to trochę gorzej.
Okej.
W lewo czy w prawo? Żeby pójść dalej.
Idziemy teraz w prawo. Świetnie, mój plecak jest znowu pełen.
Zasnąć.
Nie może być lepiej. Mamy jeszcze jakieś rozmontowania? Dobra, coś tam mamy. Skupimy się na tych zwykłych itemkach, gdyż ja potrzebuję metal. Dobra, jeszcze mamy dwa rozmontowania. Czy wiedźma coś stąd przyjmuje? Okej, to przyjmie na pewno. Dobra, pozbądźmy się jeszcze jakieś na wszystkie cechy, gdyż one są słabe. Dobra, tego się też już pozbędziemy. Tu jakaś brońka, ale słaby rozrzut, ale ona daje strasznie dużo. Tego sobie rozmontujemy, chociaż ona zabiera dwa, to też na wszystkie cechy to się pozbędziemy. Dobra, coś jeszcze sobie tu sprzedam tak losowo. Tak jeszcze zarobię tych epików mega, mega, mega sporo.
Żeby pójść dalej, musisz...
Okej, jakiś złoty pokoik, ale lawa.
Wyczuwasz, że na tych murach słyszysz bicie własnego serca.
Na 80 teraz chyba powinien być nasz kolega, tak? Okej.
Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
Ale i tak na pewno zginiemy na bossie, bo nie mamy 50%, więc i tak będziemy musieli sobie zresetować nasze żyćko.
W lewo czy w prawo? Wybór należy do Głód wilgoci budzi w tobą wspomnień.
Dobra, jeszcze dostaliśmy debuffa, ale teraz nam on w sumie nie robi różnicy. No nie, no dajcie tego.
Na każdego
Jak mam buffa, to dawajcie potworki. Okej. I jeszcze raz dwa klucze, więc słabo, ale zawsze coś.
Na twojej drodze Znam drogę, ale trudno znaleźć przeciwnika.
Dobra.
Cisza.
Ciśniemy dalej.
Twoje poprzednie życie zostało we...
Dobra, już wykorzystamy te klucze teraz.
Że twój trud twoja przygoda.
Dobra, chociaż taki plus, że rozmontujemy pułapki, chociaż jak zginę, to i tak stracimy tego buffa.
Ten loch wkraczasz do lochu kiedyś.
Okej. 9-4. No teraz już nam się powinno udać. Chociaż nie wiadomo.
Na twojej drodze kuch masz wrażenie.
Chociaż teraz coś tam poomijaliśmy, nawet dużo. Dobra, przejdziemy to na spokojnie. Okej, to już taki buff, co nas nie interesuje. Dobra, my kontra Voldemort. Jaka legenda wypadnie? Buciki.
Tam u góry działa prymitywna magia.
Żenada. Dobra, jeszcze jeden run. Jak teraz nie zdobędziemy nic ciekawego, to załamka życiowa wleci.
Na każdego pokonanego wszystko.
Będę musiał poza odcinkiem ostro cisnąć.
Tego potwora słyszysz stuk.
Ale no już nic na to nie poradzę. Dobra, trzeba zdobyć jeszcze trochę kluczy teraz. Dwa klucze wystarczą.
Że popełniłeś wielki, dotykasz
Tu na starcie też widzę, że mega szybko zginiemy. Do 12 pokoju doszliśmy. W ogóle przecież pokazywało mi się, że zdobywałem klucze, nie? A mam tylko jeden.
nigdy dotąd.
Nie wiem dlaczego tak. Czy to jakiś błąd, czy ja coś źle zauważyłem. Wydawało mi się, że po zabiciu potworków pokazywało mi się, że dostałem kolejny klucz. A tu widzę, że
To koło decyduje o twoim losie.
nie wiem, co to jest? Aha, buff, fajnie. Możemy ominąć wszystkie potworki teraz, to wykorzystajmy to. Złoty pokoik znowu, dwa klucze, warto. Okej, udało się, fajnie. Kolejny złoty pokój. To weźmiemy sobie kamień. Kamień, kamień, to był remis, okej, spoko. Omijamy, dobra. I teraz na luziku doszliśmy do pierwszego bosika.
Schodzisz
Oczywiście łatwa śmierć.
fantastyczne potwory i jaki co pięknie się...
Okej, ciśniemy dalej. Ja chyba nie dokończyłem tego wątku o tych skarbach lasu. No tutaj twórcy coś strasznie, strasznie pomieszali.
Serce ci wali.
Bo naprawdę tych skarbów lasu nie było już tak dawno.
Kluczem do sukcesu jest grunt. Nie zna.
W ostatnim czasie było kilka razy właśnie, że można rozmontować 15 razy przedmioty. To się nazywa teraz kocioł w kuźni.
Twoja przygoda
No pojawiał się ten gold, dwa razy teraz z rzędu był ten weekend expa. No ja wiem, że są święta, ale też w ogóle głupie, że na święta nie dali z tych skarbów lasu.
Jeszcze jeden cię masz ze sobą w razie to
Chociaż ja mówię ciągle skarby lasu, ale teraz to się nazywa tango w twierdzy.
sobie mocniej. W powietrzu czuć odór, czujesz zimny.
Okej, dobra, mamy 4 klucze, fajnie.
Labirynt
Potrzebujemy tylko 2 na kolejnego. Teraz pewnie zaraz zginiemy i tak w którejś próbie.
niewielka. Wybierz jak mierzysz się ze swoim.
Okej, zginęliśmy.
Mała wskazówka.
W ogóle widziałem, że niektórzy, na przykład Neutral miał najlepszą próbę na przejścia 3 śmierci tylko. No ja w najlepszej miałem 5. Więc jestem, no słaby jestem w tą grę. To nie ma wątpliwości.
Chcesz twoje czyny.
No i też nie mam pecha, no wpadają mi te debuffy.
Dowcipnisiu, poker ci się.
Nie robię jakoś mega dużo uników niestety. Dobra, tutaj fajnie żyćko i wpadł mieśniaczek, super. Będą klucze.
Bez wątpienia.
Dobra, ta pani padła.
Słyszysz stłumion.
A my ciśniemy dalej.
Masz dziś przeciw sobie wszystkich.
W ogóle niedawno też zamknąłem środowiska pupili, wszystkie. Oczywiście spokojnie nagrywałem to, jak tylko się skończy raczej ten legendarny loch, chociaż w następnym tygodniu raczej wsadzę takie klikanie lożków, żeby zobaczyć, jak ten legendarny set sobie radzi.
Uważaj, żeby nie połamać
Trzeba też podbić level. Koło tego 345 się zakręcić.
W takich sytuacjach wygląda, trudno znaleźć przeciwnika.
A, nie mam kluczy, ok.
Oślepia cię złote światło.
Dobra, tu zostałem sprankowany przez potworka.
Zamknij oczy. To był fatalny. Czujesz zimno.
Bierzemy to.
Co spotkało tych? Czujesz, że
Dobra, chciałem już sobie zresetować życie i...
Czas mała wskazówka. Czeka cię zagłada. Mapa lub komp.
O, fajnie, nie musimy... O, kolejny buffik.
Tam
Spoko, to jak mamy tyle ten, to otwieramy to bez kluczy.
śmierdzi siarką. W tej walce będzie.
Ok.
Za tobą zatrzasnęły się drzwi.
Mamy.
W lewo czy w prawo? Cisza.
Pójdziemy znowu w lewo.
Staje się to pułapka.
No nie, teraz będziemy mieli debuffa. Chociaż zaraz tak będziemy mieli mieśniaczka za te 3 pokoiki, to nie ma co się przejmować w sumie jakoś mocno.
Mogłaby się przydać wybitna taktyka.
Okej, i jest nasz klucznik.
Kluczem do sukcesu jest dobry handel.
Fajnie, w pierwszej próbie mieśniaczek, złoty pokój z życiem, co też jest super.
Niewiele brakowało twoje czyny.
Czemu ja omijam, ale jestem głupi, teraz się zamieszałem.
Ta komnata może towarzyszyć jedynie.
Oj, mówi się trudno, no co.
Oj, labirynt.
A, już mi się skończyło, zginąłem.
Ten mała wskazówka.
No jak widzicie, ja nie używam mózgu w tym lochu.
Jak się nazywało to zaklęcie?
No i generalnie na co dzień <laughs> raczej nie używam mózgu.
Słyszysz? To kiedyś.
Autodisy zawsze w formie są u mnie. Dobra, bierzemy, wykorzystamy te klucze, dajcie jakiegoś pozytywnego debuffa.
Ależ ktoś musiał być wredny, żeby...
No, raczej szansa na dwie sztuki kluczy to mnie nie interesuje, bo raczej nie będę tego wykorzystywał. Okej, życie wpadło, super.
Czujesz na swojej...
Oj, fajnie, już na pewno przejdziemy to bez żadnej śmierci.
Znaleźć przeciw cisza.
Okej, i setny przeciwnik, pajączek po raz drugi.
Była nawet po twojej ale
Wiecie co, ja już się nawet nie nastawiam, że tam będzie coś fajnego. Jestem święcie przekonany, że tam będzie znowu jakiś cholerny duplikat. No, drugi raz z rzędu skarpeta. No porażka, porażka, no co ja wam poradzę. Dobra. Niestety zasmucony. Kończę ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. Na pocieszenie mogę wam powiedzieć, że nie będę was już katował tym legendarnym lochem, gdyż kończy się on. Jedynie coś tam w środę nagram. Jeszcze takie podsumowanie tego. I co? To by było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.